Siemka. To ja Pomiszane na w Minecraft jeden kropka osiem. Zobaczcie, coś epickiego. Patrzcie, jaki wąwóz. Takiego czegoś to ja jeszcze w życiu, jak gram w Minecrafta, nie widziałem. Takie coś epickie. No dobra, to nie jest wąwóz. Ale patrzcie. Patrzcie i płaczcie. Takie coś to niewyobrażalne. Ja jestem tak podjarany tym update'em, że mnie tu będą zaraz wynosić. Nie, taki update to... Nie, brak słów. Już ja tam wracam. Nie ciula. E, kurde, znowu. Dobra, kończę to. Więc e, komentujcie, subskrybujcie, żółty guziczek, narka.